Gość Radia Lublin.
ósma piętnaście na zegarach. Dzień dobry. Przed mikrofonem Renata Chrzanowska. U nas dzisiaj gość Radia Lublin, pan doktor Grzegorz Iwanicki z Instytutu Geografii Społeczno-Ekonomicznej i Gospodarki Przestrzennej Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
W ostatnich dekadach w Polsce wybudowano, odremontowano wiele dróg, wiele miast, placów, chodników i nieodłącznym elementem tego krajobrazu staje się oświetlenie. Bez tego nie wyobrażamy sobie takich cywilizowanych warunków życia. A pan należy do tej grupy naukowców, którzy mówią o zanieczyszczeniu światłem, którzy badają zjawisko zanieczyszczenia światłem. Czy można śmiecić, brudzić światłem?
Mm, tak, okazuje się, że tak. To może brzmieć dziwnie, ale, ale tak właśnie jest. Co to znaczy? Dla nas naukowców zanieczyszczenie światłem to jest w zasadzie każda emisja, czy to bezpośrednia, czy pośrednia, sztucznego światła do środowiska nocnego, ale w praktyce dla, powiedzmy, normalnych osób to można nazwać jako pewien nadmiar emisji w określonych warunkach, w określonych miejscach i on się objawia w różny sposób. I przyczyny tego też są różne.
A jak się właśnie obawia? Kiedy mówimy o zanieczyszczeniu światłem?
To też musielibyśmy najpierw wyłonić kilka grup, powiedzmy, nazwijmy to ofiar. Natomiast dla ludzi najczęstszym przypadkiem jest sytuacja, kiedy na przykład tak zwana latarnia uliczna świeci nam prosto, prosto w okna i czujemy ten dyskomfort zbyt silnego światła w, w nocy. Kolejny przypadek to na przykład jak prowadzimy samochód i jest oprawa na latarni świetlna zamontowana pod złym kątem, jedziemy, oślepia nas to światło, nie widzimy pobocza, no wtedy może, mogą być tragiczne skutki. Mogą być również przypadki takie jak pewnie znane Państwu reklamy, które świecą jeszcze dodatkowo mrugają nam takim dosyć mocnym światłem i jeśli mamy nieszczęście mieszkać obok takiej reklamy, no to mamy, mamy problem.
To jest męczące, to jest szkodliwe także dla naszego zdrowia.
Tak, tak.
Sztuczne światło to jest wynalazek, który nam rozjaśnił mroki nocy, ale też umożliwił wydłużenie naszej aktywności, naszego, naszej pracy. I to przynosi też negatywne konsekwencje, rozumiem, dla, dla życia i dla funkcjonowania. W, w jakim stopniu, na czym to polega?
Polega to na tym, że jesteśmy organizmami o aktywności dziennej i od tysięcy lat, setek tysięcy lat my ludzie, a organizmy inne od milionów lat uzależnione są od tego naturalnego cyklu dobowego, dzień i noc. I przez to mamy w sobie taki naturalny zegar biologiczny, który nam reguluje aktywność dzienną i odpoczynek nocny. I w momencie, kiedy wprowadzamy sztuczne światło nocą, to ten zegar jest rozregulowany. I według badań niestety osoby, które pracują na zmianę, a więc w nocy, żyją kilka lat przez to krócej, bo ich gospodarka hormonalna na tym cierpi.
A jak to, że tak powiem, można zbadać? Czy jest to już zbadane? Jak, jak, jaka skala jest, to, jest tego zjawiska?
E, tak, bada się to od lat. E, no tu właśnie mamy e, świeżutki raport Light Pollution Think Tank, którego jestem członkiem, przygotowaliśmy e, wyłącznie dla Polski. E, skala wygląda tak, że cały obszar naszego kraju obecnie jest zanieczyszczony światłem w różnym oczywiście stopniu.
Cały?
Tak, cały. Nie ma już skrawka lądu w Polsce, który, nad którym nie byłoby zanieczyszczenia sztucznym światłem, przynajmniej w minimalnym stopniu. Natomiast to zjawisko głównie dotyczy dużych miast, takich jak Lublin, Warszawa. Tu taka ciekawostka, jako Lublin jesteśmy na drugim miejscu po Warszawie, jeśli chodzi o wyświetlanie w kosmos światła na jednostkę powierzchni, więc tutaj możemy się, tak w cudzysłowie oczywiście, pochwalić.
Z daleka nas widać w kosmosie.
Tak, tak, to jest z orbity jesteśmy doskonale widoczni. Dotyczy to również centr, centrów mniejszych miast, okolic, gdzie są wielkie szklarnie. To jest, wielkie szklarnie są w zasadzie tymi punktami na mapie Polski, które są najjaśniejsze z, z orbity, no i przez to też rozświetlają niebo nad tymi szklarniami i ta łuna rozprzestrzenia się wiele, wiele kilometrów od tych w zasadzie punktowych obiektów.
A jakie są skutki tego, że jak pan mówi, nie ma w Polsce miejsca, gdzie jest, nie ma zanieczyszczenia światłem? To to znaczy, że nie ma w Polsce miejsca, gdzie zapada ciemna noc, taka głęboka, bez...
Noc oczywiście zapada, natomiast w takim aspekcie naukowym możemy mierzyć to zanieczyszczenie światłem. Najmniej jest go w, w skrawku Bieszczad, tak powiedzmy w tych najbardziej dziewiczych terenach Bieszczadzkiego Parku Narodowego, w niektórych obszarach naszego województwa, we wschodniej części, okolice Poleskiego Parku Narodowego i obszar między Łęczną a Włodawą, tam gdzie jest powiedzmy niskie, niska gęstość zaludnienia. A na świecie też wygląda to podobnie. Im, im wyżej rozwinięty kraj, tym to zanieczyszczenie jest wyższe. Na przykład w, w, w wielu krajach Zatoki Perskiej w zasadzie nie ma typowej nocy, tak jak u nas w, w centrach miast. Noc prawdziwa nie zapada i gdyby ktoś poruszał się ulicami czy też placami, parkami w tych miastach, to jego wzrok nie może się dostosować, zaadaptować do warunków nocnych, bo tam już nie ma nocy.
I co nam to światło, zanieczyszczenie światłem zasłania?
Zasłania nam, <laughs> to akurat może nie każdy się interesuje, ale zasłania nam widok gwiazd, czyli to, co nam towarzyszyło od, od stuleci, w zasadzie od zarania naszej cywilizacji. W miastach w zasadzie nie widzimy tego, widzimy taką, brzydko mówiąc, taką zupę żółto, żółto-pomarańczową, może kilka gwiazd na jej tle. Natomiast żeby udać się w miejsca, gdzie faktycznie widać to naturalnie ciemne niebo, to musimy przejechać sporo kilometrów.
I co wtedy tam możemy zobaczyć, czego nie możemy zobaczyć w, na przykład w Lublinie?
Na pewno możemy zobaczyć drogę mleczną, która już jest zjawiskiem niewidocznym z miast. Możemy zobaczyć, jeśli będziemy wyposażeni w, w, w prostą lornetkę, na przykład niektóre mgławice, galaktyki, które można w ten sposób zobaczyć. One są niedostrzegalne w miastach i, i niestety też w, na dużych obszarach stref podmiejskich, czyli na wsiach położonych blisko, blisko miast, bo ta łuna jednak się rozprzestrzenia, ona nie jest e, prostopadła do, do terenów administracyjnych miasta, tylko rozszerza się dalej, coraz dalej, coraz dalej, a w, w miarę postępowania inwestycji oświetleniowych, tych nieprawidłowych z punktu widzenia zrównoważonego oświetlenia, no to zjawisko się nasila i, i ogarnia coraz większe tereny.
Czyli ci obserwatorzy nieba mają utrudnioną y, y, sytuację. A naukowcy, którzy obserwują niebo, którzy badają te kosmiczne.
Tak, to naukowcy to już w zasadzie od wielu dekad y, y, prowadzą badania takie poważne już no, na oddalonych terenach, znacznie od jakichkolwiek osiedli ludzkich, a ci miłośnicy astronomii, a więc tacy powiedzmy zainteresowani hobbystycznie, szukają miejsc i w Polsce jest takich kilka miejsc, gdzie, gdzie są spotkania takich, takich miłośników astronomii.
A czy my możemy jakoś zapobiegać? My jako prosty, prosty Kowalski, ten tak zwany przysłowiowy Kowalski, może jakoś zapobiegać tym złym skutkom, negatywnym skutkom tego, tego nadmiernego ekspozycji na światło?
Jest, jeśli jesteśmy świadomi tego zjawiska, a to jest niestety nie, nie, niezbyt powszechne w społeczeństwie, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, to jako jednostka nie mamy za bardzo wpływu na to, gdzie jest instalowana latarnia uliczna i jak ona wygląda. Znaczy mamy, mamy możliwość wyboru odpowiednich władz, ale to powiedzmy, że to już jest, tak,
I naciskania na tę władzę, ale musimy wiedzieć, czego żądać, czego oczekiwać.
tak, dokładnie, więc tutaj, tutaj jest mały problem. Natomiast jeśli jesteśmy ofiarami tego zanieczyszczenia światła, a więc jakiejś bliskiej latarni czy reklamy, no to w najprostszy sposób możemy po prostu zasłonić okno albo jakąś roletą, albo zasłoną, albo spać w opasce na oczy, jeśli komuś to nie przeszkadza, bo jednak jest dla niektórych to lekki dyskomfort. Możemy też, jeśli mamy na przykład sąsiada, bo to częsta sytuacja, który ma halogen zainstalowany na ścianie czy na jakimś swoim budynku, na posesji, świeci nie tylko na, na teren swojej posesji, ale też na nasz teren i prosto w okno. A ja akurat mam taki, taką sytuację na działce, to możemy pójść do tego sąsiada i porozmawiać. Słuchaj, no skieruj ten, tą lampę trochę niżej, oświetlaj sobie co chcesz na swojej posesji, ale tutaj mi to trochę przeszkadza. Więc jeśli mamy dobre relacje z sąsiadem, to być może taka prośba poskutkuje. Jeśli mamy dobre relacje, to być może jeszcze bardziej skieruje w nasze okno <laughs> lampę, więc może odnieść to. Tak.
Ale powiedział pan chyba ważne zdanie, skieruj inaczej. To znaczy, że można y, ograniczać tą, tą ekspozycję jakoś?
Mhm.
Y, y.
E, tak, tak, bo w zasadzie zanieczyszczenie światłem to nie jest, znaczy my naukowcy, działacze nie walczymy z, z tym, żeby, tak jak w niektórych komentarzach można przeczytać, że chcemy powrotu do średniowiecza, do egipskich ciemności, e, nic z tych rzeczy. Chcemy, żeby Korzystano z tych technologii, które są już dostępne, a więc świecić tam, gdzie jest to potrzebne, wtedy, kiedy jest to potrzebne i stosować oprawy świetlne, które pozwalają właśnie na, na spełnienie tych warunków.
Naszym gościem jest pan doktor Grzegorz Iwanicki z Instytutu Geografii Społeczno-Ekonomicznej i Gospodarki Przestrzennej Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Na dalszą część naszej rozmowy zapraszamy na radio lublin kropka p l. A gdyby pan tak uszczegółowił, żebyśmy się mogli dowiedzieć, na co zwracać uwagę, jak ma być to kierowane światło, czy, czy jakie, jakie powinny być te oprawy świetlne na przykład, które by zapobiegały tym, tym, tej nadmiernej ekspozycji.
To tak, od razu musimy sobie na wstępie podzielić te źródła zanieczyszczenia na zewnętrzne, a więc my jesteśmy ofiarami, i na wewnętrzne, które mamy we własnych sypialniach, a więc my jesteśmy w zasadzie sprawcami i jednocześnie ofiarami. W tej pierwszej grupie to są oprawy, które może Państwo kojarzycie i pani redaktor również, to takie tak zwane mleczne kule w takich słupach.
Mhm.
No to one świecą w zasadzie wszędzie, tylko nie pod tym miejscem, gdzie ta, gdzie ta kula jest zainstalowana.
W kosmos świecą.
Tak, dokładnie, więc to jest marnotrawienie energii elektrycznej, przede wszystkim, plus oczywiście jako konsekwencja to zanieczyszczenie światłem i w skali naszego, znaczy może nie naszego, ale miasta takiego jak Lublin, marnotrawienie energii elektrycznej w ten właśnie sposób przez nieprawidłowe zainstalowanie opraw to jest koszt rzędu kilku milionów złotych rocznie. W, w miastach w skali Warszawy to jest kilkanaście milionów złotych rocznie. Więc tutaj e, rządzący mogliby się pochylić nad tym problemem i są to oszczędności spore, zwłaszcza że wydaje się, że czekają nas wysokie rachunki za energię elektryczną, więc to jest warte rozważenia.
Właśnie, czyli powinny być te, to światło powinno być nakierowane na miejsce, które ma oświetlać, czyli na chodnik, na, na szosę, a nie w kosmos.
Tak. Tak, najlepiej prostopadle, żeby ta górna półprzestrzeń nie była oświetlana, bo tam nie ma potrzeby, żeby kosmitom dawać znać, że tu jesteśmy, hello. E, tylko, że żeby tak jak pani redaktor powiedziała, ulica, pobocze, chodnik, a więc tam po co, po co świecimy tym światłem, gdzie ono jest potrzebne, a nie połacie różnego rodzaju pól, e, prawda, łąk. Tam nie ma takiej potrzeby, żeby je oświetlać, a to generujemy przecież koszty. I niepotrzebnie zaśmiecamy tym światłem środowisko przyrodnicze.
No a w domu?
W domu też jest problem bardziej złożony, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że siedzimy długo albo przed telewizorem, albo przed komputerem, albo przed ekranem tele, telefonu, tabletów.
Bo to też jest światło, to jest tak.
Tak, dokładnie. To jest emisja z, z ekranów i niestety najbardziej na nasze, na, te, na ten nasz zegar biologiczny działa światło niebieskie i białe, a więc to najjaśniejsze, takie chłodne, które odczuwamy takim naszym wzrokiem. I ekrany są tym światłem przesycone, więc jeśli czujemy albo mamy mierniki gdzieś tam dostępne, może jakaś aplikacja na komórkę może nam podpowiedzieć, jaka jest temperatura barwowa takiego źródła światła, mierzona w, w kelwinach. Może na przykład wymienić żarówkę na trochę cieplejsze światło wieczorem w sypialni, niekoniecznie w salonie, bo w dzień potrzebujemy jednak tego jasnego światła.
Więc ta żarówka sprawi, że nasze organizmy będą trochę mniej w cudzysłowie cierpieć przed snem, bo higiena snu jest bardzo ważna. Jeśli chodzi o ekrany, możemy zainstalować na tych starszych urządzeniach aplikacje, które odcinają nam to niebieskie światło, więc to będzie już dla nas korzystniejsze. A na tych nowszych urządzeniach, na przykład na moim komputerze mam już wbudowany taki automatyczny program, który sobie ustawiam od godziny powiedzmy dwudziestej pierwszej, że już nie mam tego niebieskiego światła, albo jest ono znacznie zmniejszone.
A dlaczego? Po co? Co nam to, jak nam to szkodzi?
Um, Szkodzi nam, może nie w sposób od razu zauważalny, natomiast być może czujemy pewne problemy ze snem, na przykład z zasypianiem, jeśli siedzimy przed komputerem długo wieczorem, no to kładziemy się spać i jeśli nie jesteśmy mocno zmęczeni fizycznie, to będziemy mieć problem z zaśnięciem. Później jest problem z obudzeniem, no bo ten zegar jest, powiedzmy, nieprawidłowo funkcjonuje.
Czyli rozumiem, że y, y, trzeba powiedzieć tak, że y, to ta ekspozycja na światło powoduje, że nasz mózg cały czas myśli, że jest dzień. Tak można w skrócie to...
Tak można, tak, tak, tak można to uprościć, no i to też wpływa na, na funkcjonowanie całego organizmu, bo my jesteśmy przecież regulowani przez różne hormony, one są ze sobą w jakiś sposób połączone, a więc oprócz tych problemów ze snem przekłada się to oczywiście później na gorsze samopoczucie. Ostatnie badania mówią, że też są problemy z metabolizmem, a więc część osób, które ma powiedzmy nadwagę, bo walczy z tym, z tym problemem, no to być może to jest właśnie skutek zanieczyszczenia światłem, a w skrajnych przypadkach dochodzi też do, do niektórych nowotworów, bo to jednak jest, jest regulacja tych hormonów, więc widzimy, że to jest problem być może na początek, jeśli o tym mówiliśmy, to nieznany i, i może e, tak, nieoczywisty, ale jeśli się zgłębimy w niego, no to widzimy, że jest szereg problemów nie tylko dla, dla ludzi, ale też dla środowiska przyrodniczego, no bo wszystkie zwierzęta też.
Nieoczywisty. A właśnie, a dla środowiska przyrodniczego w jakim sensie też, jeśli chodzi o zwierzęta, to rozumiem, też jest to zaburzony ich zegar biologiczny.
E, tak, dokładnie, bo część zwierząt jest e, organizmami nocnymi, część dziennymi, więc jeśli mieszkają na przykład w pobliżu e, miast, gdzie, gdzie ta łuna silnie świeci, więc one odczuwają to tak jakby też noc nie zapadała, e, bo wszystkie, może nie wszystkie, ale większość organizmów ma ten cykl dobowy, plus ten cykl raz na miesiąc się spełnia, więc to wszystko jest zaburzone na tych terenach, gdzie jest silne zanieczyszczenie światłem, ta silna łuna nad miastami, ale również cierpią rośliny. To też jest bardzo dziwne, bo znaczy może dziwne dla osób, które się tym nie zajmują, bo jak myślimy o roślinach, no to one potrzebują światła. No ale pomyślmy sobie w ten sposób, że my byśmy jedli cały czas przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, to raczej by się dobrze nie skończyło. Tak samo jest z roślinami. One potrzebują, powiedzmy tego, kolokwialnie mówiąc, karmienia światłem, ale też tych chwil odpoczynku, zwłaszcza, e, zwłaszcza w porze, kiedy jest zmiana pór roku, nadchodzi zima, e, rośliny, które są nastawione na bezpośrednią ekspozycję na, na światła latarni, nie zrzucają tych liści wtedy, kiedy, to kiedy jest to potrzebne, no i to przez to kró-, krócej żyją i ich cykl rozwoju też jest zaburzony.
Trzeba tworzyć miejsca, które są chronione przed sztucznym światłem. Jest taka możliwość? Takie rezerwaty ciemności?
Nie, nie wiem, czy trzeba, bo ja nie jestem takim zwolennikiem nakazów, natomiast powinno się w tych miejscach, gdzie jeszcze w krajach rozwiniętych zachowały się te obszary, gdzie można spotkać naturalnie ciemne niebo lub zbliżone do naturalnego, więc warto objąć to dodatkową ochroną. I takie mm, inicjatywy istnieją już od kilkunastu lat. Obecnie kilkaset miejsc na całym świecie wprowadziło tak zwane parki ciemnego nieba, rezerwaty ciemnego nieba, miejscowości ciemnego nieba i, i takim przykładem koronnym w Polsce jest jedna z miejscowości na, na Żywiecczyźnie, Sopotnia Wielka, która w listopadzie ubiegłego roku otrzymała prestiżowy tytuł Dark Sky International Community, przez, właśnie przez Dark Sky International. I to jest dziesiąta tego typu miejscowość w Europie. Więc mamy się czym pochwalić, ale wydaje mi się, że samorządowcy nie dostrzegają tego potencjału i... E...
No bo mamy takie poczucie, wie pan, że jak mamy światło, to jesteśmy bardziej bezpieczni, więcej widzimy, kontrolujemy rzeczywistość. Ciemne ulice w jakimś miasteczku to jest porażka. To, to, to znaczy, że dajemy upust, nie wiem, jakimś złym siłom, złym ludziom, złodziejom i jakby skorelowanie tego światła z poczuciem bezpieczeństwa jest bardzo takie silne. Czy, czy my możemy znaleźć... Czy widzi pan taką możliwość, żeby przekonać ludzi, że ciemności też służą?
Mm, Myślę, że tak, chociaż to jest ciekawe zagadnienie, bo kilkaset lat temu, jak zaczęto oświetlać miasta, to była inna percepcja, że oświetlanie ulic sprowadzi, powiedzmy, prostytucję, pijaństwo i tak dalej. Ludzie protestowali, a teraz mam odwrotnie i zgadzam się, że, to, że poczucie bezpieczeństwa jest bardzo ważne, natomiast dzisiejsze technologie pozwalają nam świecić tam, gdzie potrzeba, zachować to bezpieczeństwo na drogach, w parkach miejskich, na jakichś alejkach, ale jednocześnie stosować te oprawy, które nie są przewymiarowane, więc nie, nie mają zbyt wielkiej mocy do potrzeb, bo to jest bardzo częste zjawisko, bo instalowanie lamp czy też punktów świetlnych w technologii LEDowej pozwala na obniżenie kosztów, bo one są energooszczędne, a przez to samorządy mogą sobie pozwolić na silniejsze światło. Być może sprzedawcy też namawiają do zakupu poszczególnych modeli. I to sprawia, że inwestycje są trochę nietrafione. To światło kierowane jest tam nie tam, gdzie trzeba, przewymiarowane i o barwie, która jest zbyt chłodna, a powinna być trochę bardziej zbliżona do tego światła, powiedzmy, wieczornego.
Czyli mamy powód i, i możliwość, żeby też światło oszczędzać.
Nie tylko wyłączać nadmiernie, ale też znaleźć sposoby na to, żeby je mniej eksponować, nie marnować.
Tak. Tak, wydaje mi się, że ten, ten argument chyba najbardziej trafia do, nie tylko do osób decyzyjnych, ale też do, do poszczególnych osób, no bo to przekłada się na nasze kieszenie, a więc widzimy to bezpośrednio jako skutek pozytywny.
A czy są jakieś badania, jakieś, jakieś obliczenia, ile tego światła marnujemy? Bo pan już tu wskazał dla miasta Lublina, dla Warszawy takie symulacje, ale czy jeszcze są na przykład, nie wiem, w skali kraju, w skali świata?
Tak. Mhm. Mhm. Tak, ta kombinacja tych czynników, że światło jest skierowane gdzie indziej, a więc jest, te oprawy są z...
Nie wyłączone, tylko lepiej skierowane.
tak, lepiej skierowane, o zbyt dużej mocy albo włączone tam, gdzie jest niepotrzebne, bo są ulice, na których przez całą noc nikt nie przechodzi z pieszych, samochodów może ze trzy przyjedzie przez całą noc, więc tam te światło niepotrzebnie się świecą przez całą noc. Można zainstalować oprawy, które mają czujniki ruchu i wtedy mogłyby oświetlać wtedy, kiedy faktycznie jest to potrzebne. Więc jeden z departamentów Stanów Zjednoczonych obliczył, że około jednej trzeciej energii elektrycznej, która jest potrzebna do zasilania takich instalacji oświetleniowych, jest marnowane. A więc w skali, tak, w skali globu są to ogromne miliardy dolarów, złotówek, możemy to przeliczać różnie.
Jednej trzeciej? No to ważny problem. Bardzo dziękuję za tą rozmowę i za wizytę w naszym studiu. Naszym gościem był pan doktor Grzegorz Iwanicki z Instytutu Geografii Społeczno-Ekonomicznej i Gospodarki Przestrzennej Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Radio Lublin.